Zastanów się, o człowiecze,
Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć krzyżową skazany. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Słuchaj, człowiecze, dekretu, jak się podlegał, który Piłat na Jezusa Jezus nie wydał. A Jezus niewinny był z krzyżem prowadzony, aby był na nim przybity i postawiony.
Panie Jezu, w czasie Eucharystii wypowiadamy słowa po przeistoczeniu. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie. I chcemy lepiej zrozumieć Eucharystię. Eucharystię, która jest ofiarą eucharystyczną. Wolelibyśmy, żeby to była tylko uczta, żeby to był tylko wieczernik. Ale Ty z wieczernika udałeś się do Ogrójca. Obyśmy potrafili do końca pójść za Tobą. Któryś za nas cierpiał rany. Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na ramiona swoje. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, błogosławimy Tobie.
Już Jezusa z miasta wodą okrutni kaci, na Ramiona mu włożyli, krzyż bardzo ciężki. Naśmiewają się z niego, Jezusa niewinnego, chociaż wiodą cierpliwego i milczącego.
Panie Jezu, przyszli do Ciebie do Ogrójca, a Ty tam modliłeś się. Jeśli nas mają zabrać, po nas przyjść, to niech nas zastaną na modlitwie. Panie Jezu, niech modlitwa nasza przygotuje nas na to, co ma nastąpić. Któryś z nas cierpiał rany? Stacja trzecia. Pan Jezus po raz pierwszy upada pod ciężarem krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, błogosławimy Tobie.
Ten Jezus bardzo zraniony pod krzyżem pada, znów mu zajadłość oprawców rany zadawa. Zawsze wieniec cierniowy, krzyżem bity do głowy. Jaki to był okrutny, któż to powie?
Panie Jezu, Tyś Bóg wszechmocny i upadasz, jakże upokorzony, żeby nas nauczyć pokory. I za ten przykład pokory Ci dziękujemy. Chcemy być pokorni. Któryś z nas cierpiał rany? Stacja czwarta. Pan Jezus spotyka Matkę Najświętszą. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, błogosławimy Tobie.
Nowa boleść Jezusowi w sercu powstała, kiedy Go krzyż niosącego matka spotkała. Miecz przeniknął jej serce, gdy go widzi tej nędze. On natomiast błogosławi najmilszej matce.
Maryjo, tutaj obecna, jesteś blisko swojego Syna i chcesz pokazać współczesnym matkom, rodzicom, by byli też blisko swoich dzieci, szczególnie wtedy, kiedy jest im trudno, potrzebują pomocy. Ktoś z nas cierpiał rany. Stacja piąta, Szymon Cyrenejczyk pomaga nieść krzyż Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, błogosławimy Tobie.
Jezus od wielkich boleści krzyża nie zmaga. Oto Szymon Cyrenejczyk już mu pomaga. Miłości dostępuje, że Panu posługuje, bo sobie przez tę posługę niebo gotuje.
Panie Jezu, Ty Bóg i przyjmujesz pomoc człowieka. Chcesz nam przez to powiedzieć? Tak. Ja chcę, żebyś Ty mi pomagał. Panie Jezu, chcemy. Chcemy Tobie pomagać. Daj nam ku temu okazję. Który za nas cierpiał rany. Stacja szósta, Weronika ociera twarz Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, błogosławimy Tobie.
A gdy Jezus ciężkim krzyżem z miasta wychodzi, oto Weronika Święta K niemu przychodzi, całego zranionego, okrutnie skrwawionego. Otarła go ta niewiasta do rąka swego.
Panie Jezu, można Tobie pomagać na różne sposoby, tak jak Szymon Cyrenejczyk, ale i tak jak Weronika, która otarła Ci twarz. A chcesz nam powiedzieć, że Tobie pomagamy poprzez pomoc człowiekowi. I abyśmy wiedzieli, jak pomóc, a dokładniej, jak Ty chcesz przez nas pomagać człowiekowi i Tobie. Który z nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja siódma. Pan Jezus po raz drugi upada pod ciężarem krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, błogosławimy Tobie.
Ach, już Jezus osłabiony, drugi raz pada, bo tak okrutnym ciężarem sobą nie włada. Bramie Jezus kochany, od wrogów poteptany, aby prędko z krzyżem powstał, jest przymuszany.
Panie Jezu, nie wystarczyła pomoc Szymona Cyrenejczyka w niesieniu krzyża. Upadłeś po raz drugi i po raz drugi powstałeś. Myślałeś o swoim Ojcu. Panie Jezu, wtedy, kiedy ludzie nam już nie potrafią pomóc powstać, żebyśmy o Twoim Ojcu myśleli i o Tobie i powstawali i szli dalej za Tobą, z Tobą.
Który z nas cierpiał rany. Stacja ósma. Pan Jezus pociesza płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, błogosławimy Tobie.
Krzyż i mękę swoją odkupił świat. Gdy go pobożne niewiasty z krzyżem widziały i że Jezus był niewinny, nad nim płakały. On łaskawie spoglądał, miłośnie je nauczał, ale od katów zajadłych pokoju nie miał.
Panie Jezu, przyjmujesz pocieszenie tych niewiast, ale Ty też myślisz o nich, o ich dzieciach. Tak, byśmy nawet wtedy, kiedy sami doznajemy różnych trudności, cierpień, potrafili też o innych myśleć, tak jak Ty, pocieszać. A jak trzeba i wzywać do pokuty. Któryś z nas cierpiał rany. Stacja dziewiąta. Pan Jezus po raz trzeci upada pod ciężarem krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Krzyż i mękę. Kiedy go na górę wiedli okrutni kaci, upada znowu pod krzyżem, już po raz trzeci. Odpocząć mu nie dali, ale go popychali, a żeby go jak najprędzej ukrzyżowali.
Panie Jezu, ci, którzy patrzyli na Ciebie, kiedy po raz trzeci upadłeś, zapewne sobie pomyśleli, nie, już nie powstanie. Ale Ty pomyślałeś o nas.
I powstałeś za nas, powstałeś dla nas. I byśmy wszystkie swoje cierpienia nie tylko traktowali jako za coś, za kogoś, ale dla kogoś i ofiarowali tak jak Ty i powstawali z Tobą. Który z nas cierpiał rany? Stacja 10. Pan Jezus, szat obnażony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, błogosławimy Tobie.
Już na górze Kalwarii z Jezusem stają, okrutnika ci i szaty z niego ścierają. Drudzy napój wlewają, ocet z żółcią mieszają. Taki napój Jezusowi wrogi podają.
Panie Jezu, zabrali Ci wszystko, co posiadałeś. A nam się tak wydaje, że bez pewnych rzeczy nie jesteśmy w stanie żyć. A jednak można, nic nie posiadając, pełnić Twoją wolę. Tak, Panie Jezu, i powtarzamy, nauczyłeś nas, Ojcze nasz, bądź wola Twoja. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, błogosławimy Tobie. Stacja 11, Pan Jezus do krzyża przybity. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, błogosławimy Tobie.
Krzyż i mękę swoją.
Zobaczcie tu, chrześcijanie, Pana Jezusa, czy się do płaczu z żałości serce nie wzrusza? Kiedy widzisz, człowiecze, jak od ust ran krew ciecze, kiedy kaci przybijają nogi i ręce.
Panie Jezu, tuż po przeistoczeniu kapłan podnosi Twoje ciało i krew. Nie po to, żeby Cię pokazać, li tylko, ale po to, byśmy widzieli, czym jest istota Eucharystii, zjednoczenie z Tobą, który na krzyżu z miłości do nas. Panie Jezu, dodaj nam odwagi i siły. Który z nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja 12. Pan Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, błogosławimy Tobie.
Oto kończy życie swoje Jezus kochany, już na krzyżu za nas grzesznych zamordowany. Pod krzyżem matka z Janem, uczniem Jego kochanym. Płaczą, ręce załamują nad zmarłym Panem.
Panie Jezu, zanim umarłeś, to jeszcze powiedziałeś do jednego z łotrów: jeszcze dziś ze mną będziesz w raju. Tak. I dlatego poszedłeś na krzyż i umarłeś, żeby móc to powiedzieć jednemu z łotrów, ale też i nam. Ale chcemy spełnić ten warunek, jak ów łotr. Uznajemy, Panie Jezu, swoją grzeszność, żałujemy i chcemy być jak ów łotr z Tobą, z Tobą. Który z nas cierpiał rany? Stacja 13. Zdjęcie ciała Jezusowego z krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, błogosławimy Tobie.
Już zdejmują martwe ciało święci mężowie. Ach, jak wielki smutek czują, któż to wypowie? Na łono matce dają, ręce, nogi trzymają. Wszyscy tak zmarłego Pana z żalem żegnają.
Panie Jezu, trzeba było usunąć Twoje ciało z krzyża, bo by to zaburzało przeżywanie Paschy, szabatu, szabatu. A i nam przeszkadza krzyż z Panem Jezusem, z wizerunkiem. Przeszkadza. Panie Jezu, żebyśmy nie byli głupcy.
I żebyś w wszystkich prezbiteriach Kościoła był Ty na krzyżu obecny, żeby nie było pustych krzyży. Żebyśmy Ciebie nie zapominali, który na nich, który na krzyżu zawisłeś do naszego zbawienia. Który z nas cierpiał rany. Stacja 14. Pogrzeb Pana Jezusa. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, błogosławimy Tobie.
Rozważ, że sobie, człowiecze, u grobu tego, kiedy tu widzisz Jezusa pochowanego. Pogrzeb tu życie swoje, zostaw tu grzechy swoje. Uważ, jako krwi płynęły obfite zdroje.
Panie Jezu, Twój grób został przywalony kamieniem, a dzisiaj zamknięty w tabernakulum. Gdybyśmy rozumieli, że Ty jesteś tutaj żywy Bóg, nie trzeba by Cię było zamykać w tabernakulum. Tak, jesteś zamknięty, odsunięty na bok. Panie Jezu, wróć na swoje miejsce w czasie Eucharystii od początku do końca, żebyśmy Cię nie usuwali z prezbiterium. Chcesz być obecny, ale też nie chcesz być samotny. Chcemy być z Tobą, obecnym w tabernakulum. Z Tobą obecnym w tabernakulum, żeby być potem z Tobą obecnym w Królestwie Twoim, Ojca Niebieskiego, które to Królestwo, którego to Ojca i Ducha Świętego i Ciebie wierzymy, który za nas cierpiał rany.